Rok 2023 to rok inwestycji. Zainstalowaliśmy kilka nowych rozwiązań oraz zmodernizowaliśmy istniejące. Pierwszym urządzeniem, które zainstalowaliśmy, jest hydrauliczna prasa krawędziowa o szerokości roboczej 8 metrów i nacisku 650 ton. Takie parametry maszyny zapewniają nam samodzielność. Możemy na tej maszynie wykonać wszystkie elementy do naszych produktów bez wsparcia zewnętrznych wykonawców. Maszyna ta daje również nowe możliwości naszym konstruktorom, dzięki temu możemy dostarczać jeszcze lepsze rozwiązania naszym klientom. Prasa posiada system kompensacji zmian materiału, np. Grubości arkusza, a także granicy plastyczności, dzięki czemu praca jest precyzyjna, powtarzalna i bardzo łatwa. Następne urządzenie to cela spawalnicza do zautomatyzowanego spawania. Urządzenie to służy do łatwego i szybkiego łączenia elementów metalowych. Cechuje je wysoka precyzja i powtarzalność. W celi spawalniczej zainstalowane jest źródło spawalnicze wysokiej jakości marki Fronius. Technologia tego sprzętu znacznie ogranicza ilość powstających odprysków, a także zapewnia wysokie tempo pracy. Kolejna inwestycja to modernizacja linii lakierni proszkowej. Zainstalowaliśmy tutaj kolejną windę załadunkową, dzięki czemu zostało wykluczone krzyżowanie się elementów polakierowanych z elementami oczekującymi do lakierowania. Powiększyliśmy także tunel składalniczy, w którym elementy oczekują po wygrzaniu się w piecu. Modernizacja ta ułatwiła znacznie pracę oraz poprawiła przepływ materiału. Po modernizacji linii lakierni proszkowej zainstalowaliśmy automatyczny regał na blachy Twin Tower. W dwóch wieżach tego regału znajduje się 36 ruchomych półek na blachy o ładowności 3 ton każda oraz 6 dodatkowych półek na inne elementy. Magazyn ten jest spięty z wypalarką laserową, dzięki czemu załadunek materiału na stół roboczy odbywa się w sposób w pełni automatyczny. To rozwiązanie zapewnia całkowite wyeliminowanie wózka widłowego, a także bezpieczny, łatwy i szybki dostęp do składowanych materiałów.
Magazyn ten dał nam również nowe możliwości zorganizowania przestrzeni hali produkcyjnej, dzięki czemu mogliśmy poprawić procesy w innych gniazdach roboczych. Dokonaliśmy także inwestycji na naszym magazynie i zainstalowaliśmy tutaj regał wysokiego składowania modula. Dzięki temu regałowi na małej przestrzeni magazynowej możemy gromadzić dużą ilość części, co zapewnia stały ich dostęp do naszej produkcji, przez co nie zaburzamy wydawania maszyn naszym klientom. Ostatnia nasza inwestycja to automatyczna komora szytownicza. Jest to szytownica mechaniczna, w której stosujemy ścierniwo kuliste wprawiane w ruch za pomocą 4 turbin. Takie rozwiązanie gwarantuje odpowiedni profil chropowatości do kolejnego procesu, jakim jest malowanie proszkowe. W maszynie tej zainstalowano także dozownik na środek neutralizujący oleje, który zapewnia czystą powłokę obrabianego materiału, a także czystość ścierniwa. To z kolei znowu przekłada się na wysoką jakość późniejszego lakierowania proszkowego. Wszystkie te inwestycje zapewniają łatwiejszą, bezpieczną i wydajną pracę. Dzięki temu możemy dostarczać naszym klientom produkty najwyższej jakości.